Witajcie w Bankowe ABC. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastu bloga. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej promocji Szczyt Okazji. To akcja przygotowana dla banku BNP Paribas Bank Polska S.A. Można w niej zgarnąć, no, całkiem sporo, bo aż 750 zł.
Tak, dokładnie 750 zł to łączna kwota premii pieniężnych. No i warto dodać, że organizatorem jest firma Hagen, a bank BNP Paribas Bank Polska S.A. jest partnerem. A cel, no cóż, jak to zwykle bywa przy takich promocjach, chodzi o zachęcenie do otwarcia konta osobistego, oczywiście z kartą i dostępem do bankowości elektronicznej.
Brzmi nieźle, 750 zł piechotą nie chodzi, ale pewnie są jakieś warunki. Kto właściwie może się załapać na ten szczyt okazji?
Owszem, warunki są. Przede wszystkim trzeba być osobą pełnoletnią, obywatelem Polski, no i mieć polski dowód osobisty. Ale kluczowy jest status nowego klienta. Co to znaczy? Że przynajmniej od 5 maja 2023 roku nie można było mieć ani nawet współposiadać konta osobistego w banku BNP Paribas Bank Polska S.A.
Czyli karencja, standardowo.
Tak. I jeszcze jedna rzecz. W dniu, kiedy składamy wniosek, nie można mieć aktywnej umowy ramowej z bankiem. To też trzeba sprawdzić.
Okej, czyli bank szuka osób, które powiedzmy nie miały z nim ostatnio do czynienia. Załóżmy, że te warunki są spełnione. To co dalej? Jak zdobyć te 750 zł?
To nie jest tak, że dostajemy całą kwotę od razu. To jest podzielone jakby na 5 etapów. 5 nagród po 150 zł każda.
Czyli trzeba trochę popracować na całość. Jak wygląda pierwszy krok? Ta pierwsza nagroda, 150 zł.
Pierwszy krok to rejestracja i umowa. Trzeba wejść na stronę promocji, adres to lp.bnpparibas.pl/szczytokazji i tam wypełnić formularz rejestracyjny. Trzeba to zrobić do 26 maja 2025 roku. Chyba że wcześniej skończy się pula, bo jest limit 3000 rejestracji.
A czyli warto się pospieszyć, jeśli ktoś jest zainteresowany. Limit 3000 może szybko zniknąć. Co po tej rejestracji?
Po rejestracji na maila przychodzi specjalny link promocyjny. I przez ten link również do 26 maja trzeba złożyć wniosek o konto otwarte na Ciebie, razem z kartą otwartą na dzisiaj i dostępem do bankowości elektronicznej.
Rozumiem. Wniosek złożony, co potem?
Potem jest czas na zawarcie umowy ramowej z bankiem. Termin mija 9 czerwca 2025. Można to zrobić na dwa sposoby. Albo tradycyjnie przez kuriera, albo, co jest wygodniejsze, online, przez aplikację GoMobile z wideoweryfikacją, to ta weryfikacja przez kamerkę, I podpisem elektronicznym Autenti.
I to już wszystko, żeby dostać pierwsze 150 zł?
Prawie. Ostatni element tej układanki to aktywacja karty. Nieważne, czy fizycznej, czy mobilnej w aplikacji, też trzeba to zrobić najpóźniej do 9 czerwca. I bardzo, bardzo ważna rzecz, przez cały czas, aż do dnia wypłaty nagrody, trzeba mieć aktywne konto, aktywną kartę i aktywny dostęp do bankowości. To dotyczy każdej z tych pięciu nagród.
Jasne, czyli najpierw trochę formalności, rejestracja, wniosek, umowa, aktywacja karty. A co z pozostałymi czterema nagrodami? Też po 150 zł. Jak je zdobyć w kolejnych miesiącach? Czerwcu, lipcu, sierpniu i wrześniu?
Tutaj zaczyna się, powiedzmy, regularna praca. W każdym z tych 4 miesięcy, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, trzeba spełnić dwa warunki, żeby dostać kolejne 150 zł. No i oczywiście trzeba mieć spełnione warunki do poprzedniej nagrody.
Jakie to warunki?
Po pierwsze, trzeba zapewnić wpływ lub wpływy na to nowo otwarte konto osobiste. Łączna kwota tych spływów w danym miesiącu musi wynieść minimum 1500 złotych.
I tu pewnie jest jakiś haczyk. Nie każdy wpływ się liczy.
Dokładnie. Bardzo ważna uwaga. Wyłączone są przelewy z innych własnych kont w banku BNP Paribas Bank Polska S.A. Dotyczy to też kont firmowych czy rachunków kredytowych w tym banku. Wpłaty gotówkowe też odpadają.
Czyli te 1500 złotych musi przyjść z zewnątrz, z innego banku na przykład, albo od kogoś innego.
Tak jest. Trzeba trochę pokombinować, jak te środki mają wpłynąć.
Okej, to pierwszy warunek miesięczny, a drugi?
Drugi warunek to aktywność płatnicza. Trzeba wykonać w miesiącu minimum 4 transakcje bezgotówkowe kartą, tą kartą otwartą na dzisiaj. Albo minimum 4 transakcje blikiem. I łączna kwota tych minimum 4 transakcji kartą lub blikiem musi wynieść co najmniej 450 zł w danym miesiącu.
Czyli albo 4 płatności kartą za minimum 450 zł łącznie, albo 4 płatności blikiem za minimum 450 zł łącznie.
Tak. Warto też zajrzeć do regulaminu, bo tam jest załącznik numer 2 z listą kodów MCC, które są wykluczowe. Chodzi o kody kategorii sprzedawcy, na przykład transakcje określane jako przekazy pieniężne czy płatności za zakłady bukmacherskie, one się nie liczą.
Rozumiem. Czyli przez 4 miesiące trzeba pilnować wpływów na 1500 zł i transakcji na 450 zł. Wymaga to trochę dyscypliny. A jak dowiemy się, że nagroda jest przyznana? I kiedy kasa trafi na konto?
Organizator, czyli Hagen, będzie informował mailowo o przyznaniu każdej z tych pięciu nagród na adres podany przy rejestracji. Ważne jest, że po otrzymaniu maila o przyznaniu pierwszej nagrody trzeba będzie podać numer swojego nowego konta osobistego. Jest na to czas do 26 czerwca.
Robi się to przez specjalny link, który będzie w tym mailu, po to, żeby wiedzieli, gdzie przelać te pieniądze.
Aha, czyli trzeba zareagować na tego pierwszego maila. A co z podatkiem?
Tutaj dobra wiadomość, te nagrody są zwolnione z podatku dochodowego od osób fizycznych, czyli 150 zł to 150 zł na rękę.
Super. Mówimy dużo o nagrodach, ale samo konto i karta też mają jakieś koszty na co dzień, prawda? Po zakończeniu promocji, jak to wygląda?
Słuszna uwaga, samo konto otwarte na ciebie może być darmowe. Jest oferta specjalna konto za 0 zł. Wystarczy, że co najmniej raz w miesiącu zalogujemy się do bankowości elektronicznej przez stronę lub apkę i będziemy mieć aktywne zgody marketingowe.
A jeśli nie spełnimy tych warunków?
Wtedy opłata za konto wynosi 2,5 zł miesięcznie. Niedużo, ale można tego uniknąć.
A karta? Ta otwarta na dzisiaj?
Karta standardowo kosztuje 7 zł miesięcznie. Ale tu też są sposoby na uniknięcie opłaty. Po pierwsze, jest darmowa dla osób, które nie ukończyły 26 roku życia. Po drugie, dla pozostałych osób jest darmowa, jeśli w danym miesiącu wykonają nią minimum 3 transakcje bezgotówkowe, niezależnie od kwoty. No i darmowe są wypłaty z bankomatów banku BNP Paribas i sieci Planet Cash.
Czyli generalnie przy odrobinie aktywności i konto, i karta mogą być za darmo.
Tak, dokładnie.
Podsumowując, oferta Szczyt Okazji wydaje się całkiem atrakcyjna. 750 zł to sporo, ale jest to rozłożone w czasie i wymaga, pewnej systematyczności i pilnowania warunków.
Zdecydowanie. Kluczowe jest dokładne przeczytanie regulaminu i pilnowanie tych comiesięcznych zadań, wpływy 1500 zł z odpowiednich źródeł i transakcje kartą lub blikiem za minimum 450 zł. Warto się zastanowić, czy taka aktywność w naturalny sposób pasuje do tego, jak zarządzamy swoimi finansami, żeby ten wysiłek w zdobywanie premii się po prostu opłacił.
Albo z drugiej strony może to właśnie dobra motywacja, żeby, no nie wiem, przyjrzeć się swoim przepływom finansowym, zacząć aktywniej korzystać z konta. Coś do przemyślenia dla słuchaczy. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Zapraszamy na bloga Bankowe ABC, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat promocji. Link w opisie filmu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.